Witamy wszystkich w programie Zdolny Starszak.
Starsza.
Wita pani Ewa, Kasia i Filip. Matematyki ciąg dalszy. Słuchajcie, a dzisiaj również gra towarzyska. Taka na dodawanie, albo na odejmowanie, albo na mnożenie.
Ja chyba jestem za dodawanie.
<laughs> Za dodawaniem. Słuchajcie, to zrobimy tą łatwiejszą wersję za dodawaniem. Słuchajcie, na czym polega? Polega na tym, że gracz musi jak największą część kartki zająć, czyli zakreślić jak najwięcej kratek. Skąd będzie wiedział, ile kratek ma zakreślić? Rzuca kostką. Jestem teraz Filipem. Albo nie, Filip niech rzuci sam za siebie. Rzucaj, Filip.
A jak to się ma wygrać?
No wygrywa ten, kto będzie miał więcej kratek.
A co ma do dodawania?
Ile masz?
7.
7. No to liczysz sobie 7 kratek.
A co to ma do dodawania?
Liczysz sobie 7 kratek. Nie wiem, czy to będzie widać, czy nie będzie widać. Liczymy 7 kratek. Robimy kropeczki. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Zakreślamy. I to są kratki Filipa.
A dlaczego nie wzdłuż?
Możesz jak chcesz. Ja tak zakreśliłam, Kasiu.
Teraz.
Teraz Kasia ma czarny mazak. Rzuca Kasia.
A ja mam jeszcze takie pytanie.
No.
Jak to ma się do dodawania?
A i co Filip przed chwilą zrobił?
A, dodał.
1 dodał do 6.
4.
4, czyli ty tutaj z tej strony zakreślasz. 4 kratki.
Nie, mogę. Czekaj, to się liczy jako kratka?
Tak, no kratka jedna, to jest jedna kratka.
Nie, czekaj, odtąd się liczy jako kratka.
Tak.
2, 3, 4.
No i teraz Filip. Dalej.
5, 10.
10. No, Filipowi dobrze idzie. Filip liczy kratki.
A odtąd czy odkąd chcesz?
No, tak, żeby tak, tak, tak. Swoje pole zakreślasz. Swoje terytorium.
5. 5. 5. Raz, 2, 3, 4, 5.
Mhm. Słuchajcie, dzieciaki będą się bawić. Dajmy im na to czas. Słuchajcie, wygrywa ta osoba, która więcej kartki swoimi polami i kwadratami zakreśli. Uczymy się nie tylko dodawać, ale koncentrujemy się również na tym, że musimy dobrze Policzyć kwadraciki.
6, 4, 10.
A wiesz co, odkryłam, że jak zrobisz tam taki mały kwadracik na jeden, to już tam nie będzie można się zająć.
10. No nie.
Bo nie ma.
Dlatego musimy zrobić tak, żeby każde pole było zajęte. Z Wami się żegnamy i zachęcamy do zabawy. Pa, pa.